Siemanko, widzowie, mam 0 IQ. No tak, mam 0 IQ. Nie wiem, jak to możliwe, ale mam 0 IQ. Muszę znaleźć kod. Ty, nie ma po polsku. O, toaleta. Wspomniałem. Trzeba znaleźć kod. O kilogram. Jest tylko jeden guzik potrzebny. Jesteśmy w ogóle w Minecrafcie jesteśmy? What the hell? Jak teraz zobaczyliście, to fajnie, bo ja coś dużego trzeba podnieść. Tylko co? Jak? Dobra, tutaj są drzwi. I musimy się jakoś dojść do tych drzwi, ale nie wiem jak. Ej, no tam.
Yes, yes, yes. Oh my God.
Nieważne. Otworzyły się drzwi i możemy teraz iść do toalety. No okej, obby. Easy obby jest kod. Mamy kupy. Nie wiem, dlaczego w Minecrafcie jesteśmy. Find Kai. Trzeba znaleźć Kai. Halo? Kai, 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 I'm Mr. Kai.
Yes, yes, yes. Oh my God.
Dlaczego mam 14 IQ? 14 IQ mamy Gekin. Gekoin. A takie buty. Też musimy uważać na gravelin. Gravelin.
Yes, yes, yes. Oh my God.
Yes, yes, yes. Bombasta. Takie buty? Może ta? Nie. Wiedziałem. Nie wiedziałem. Myślałem, że będzie dwa razy po tym rzędzie, ale nie. Proszę, koniec. Jest. Mamy więcej IQ, a trzeba mieć 20 IQ. 7. Co ja mam zrobić? Nie wiem. Jak w Minecrafcie były tajne bazy. Ej, lub mamy znaleźć numer się. Mówiłem.
Yes, yes, yes. Oh my God.
Ej, no mówiłem. Mówiłem. Jest potrzebny ten. Jak w Minecrafcie. Dobra. Dlaczego? C, K, C. C. Co? Ej, nie, nie, nie. I co? Ej, ja mam jaki ja mam tryb? Creative czy survival? Bo nie wiem. Jakby mamy pety tutaj. Coś możemy wygrać. O, tutaj mamy te. Dużo tych spinów. Alien pet mamy. Też nic nie robi, ale... Dobra. Możemy skipnąć jednego tego. A mam trzy. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. You can't not touch this room. Nie mogę chodzić po tym. Czego kameramenom? Dziwne. Ej, już... Dobra, ja już wiem, jak to działa. Dobra, ja wiem, jak to działa. Startować tu.
Yes, yes, yes. Oh my God.
Oh my God. Winter Steel. What the... Jak ja zgadłem bez Gregory. Nie, nie Gregory, tylko Mr. Bombastic. Nie wiem, jak zgadłem bez pisania. What the skibidi? What the Sigma? What is... A, Sigma.
Yes, yes, yes. Oh my God.
O, mamy ten nowy poziom. Nie, mamy nowy... Zoomed out. A, plan. A, dobra, takie... Kilogramy. Mango, Mr. Bombasta. Hakano Kasta. Magazina sta, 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 kila. Boże, moje mango, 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 coconut. Toaleta. Dlaczego w toalecie? Nie, co to? I'm fake. Find code. Trzeba znaleźć kod. W końcu kod możemy znaleźć. Dawno kodu nie było. Ej, my kodu nie możemy znaleźć. Kod. A, dobra, nieważne. No, kto by się spodziewał? No naprawdę, kto by się spodziewał? Ile tu kup?
Yes, yes, yes. Oh my God.
Już wiadomo, co robi ten kameraman. Później by się nie wiadomo było. Oj, dołek. Kilogramy są potrzebne. Kilogramy.
No to mogę tego. Ale chłop popałkuje ode mnie. Czekaj, od nowa weźmy, bo. Proszę, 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 proszę. Ej, dziwnie się steruje z tą postacią. Jest. Dziwny ten kameraman, co nie? Ja muszę go tutaj iść. I on pójdzie tu i ja jestem w toalecie. What the? Dziwne.